Szczęść Boże, dobry wieczór, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie z Betlejem. Jest głęboka noc, właściwie się już zaczęła niedziela i też będzie to druga taka niezwykła niedziela, kiedy się będziemy modlić na Eucharystii bez Was. Mam nadzieję, że jesteście w domach, że nie wychodzicie. To jest bardzo ważne. Będziemy się modlić też w waszej intencji. Oczywiście za wami tęsknimy, chcielibyśmy się z wami widzieć. Mamy nadzieję, że niedługo to już będzie, będzie możliwe. Łączy nas słowo i to słowo, jakie mamy na tę niedzielę w pierwszym czytaniu, jest niezwykłe, bo jest bardzo mocno związane z naszą duchowością, z naszym Betlejem, bo to jest słowo o Betlejem z pierwszej księgi Samuela, z szesnastego rozdziału. Na pewno ten tekst świetnie znacie, ale pozwólcie, że wam go przytoczę i później wspólnie się nad nim trochę zastanowimy. Z pierwszej księgi Samuela. Pan rzekł do Samuela: napełnij oliwą twój róg i idź. Posyłam cię do Jessego Betlejemity, gdyż między jego synami upatrzyłem sobie króla. Kiedy przybył, spostrzegł Eliaba i powiedział: z pewnością przed Panem jest jego pomazaniec. Pan jednak rzekł do Samuela: nie zważaj ani na jego wygląd, ani na jego wysoki wzrost, gdyż odsunąłem go od siebie. Nie tak bowiem patrzy człowiek, jak patrzy Bóg. Bo człowiek patrzy na to, co dostępne dla oczu, a Pan widzi serce. I Jesse przedstawił Samuelowi siedmiu swoich synów. Lecz Samuel oświadczył Jessemu: nie ich wybrał Pan. Samuel więc zapytał Jessego, czy to już wszyscy młodzieńcy? Odrzekł: pozostał jeszcze najmniejszy, lecz on pasie owce. Samuel powiedział do Jessego: poślij po niego i sprowadź tutaj, gdyż nie rozpoczniemy uczty, dopóki on nie przyjdzie. Posłał więc i przyprowadzono go. Był rudy, miał piękne oczy i pociągający wygląd. Pan rzekł: wstań i namaść go, to ten. Wziął więc Samuel róg z oliwą i namaścił go pośrodku jego braci. Od tego dnia Duch Pański opanował Dawida. No, przepiękna historia, która się wydarzyła tysiąc lat przed narodzinami Chrystusa. Ale już w tej historii Pan Bóg odsłania swój styl. Bóg działa w pewnym stylu, ma pewne swoje zwyczaje.
I to widać zarówno w Bożym Narodzeniu, jak też w tej scenie z Księgi, z Księgi Samuela. Często wybiera miejsca, ludzi niepozorne, zapomniane, niebrane, niebrane pod uwagę. I tak też jest w tej opowieści. Ona jest ważna dla nas w tym kontekście, w jakim teraz jesteśmy, no między innymi z tego powodu, że rzecz się dzieje w domu. W domu Jessego Betlejemity, razem z nim w tym domu jest siedmiu jego synów, ósmy jest na polu, pasie owce. I prorok przyszedł z konkretną misją jednego z synów Jessego namaścić na króla Izraela. Jesse przedstawia swoich synów, pewnie się zastanawia, który z nich się najbardziej nadaje, który jest najbardziej kompetentny, no, ma jakieś predyspozycje do podjęcia takiego odpowiedzialnego zadania, ale w ogóle nie bierze pod uwagę, pod uwagę Dawida. Dawid jest najmłodszy, pasie owce, ale Bóg, Bóg widzi inaczej i ten, który nie jest brany przez Ojca, jest wzięty pod uwagę przez, przez Boga, jego, jego proroka. I to jest też doświadczenie domu. My oczywiście mieszkając w domu, w naszych rodzinach dość dobrze się znamy, znamy się niekiedy kilka, kilkanaście, nawet kilkadziesiąt lat, sporo potrafimy o sobie powiedzieć, ale bywa też tak, że znam się w taki sposób powierzchowny. Zwracam uwagę na to, co widoczne dla oczu, jak, jak to powiedział Bóg do Samuela. Natomiast nie znamy siebie czasem na poziomie serca, tego, co nas najgłębsze, najbardziej pierwotne, takie intymne. Ale w taki spo- sposób zna nas Bóg. I dom jest miejscem wzajemnej miłości, ale też wzajemnego poznania. Dom też może się stać miejscem objawienia. I do tego bardzo potrzebujemy słowa. Nie możemy się tak teraz spotykać na, na naszych wspólnych Eucharystiach, ale możemy się spotkać przy, przy słowie. I to słowo wchodzi do naszych domów po to, żeby nam objawić, jak widzi Bóg, ale żeby nam też objawić prawdę o nas samych. Bóg zna nas lepiej niż my, my sami siebie. Myślę, że no Jesse był zdumiony, kiedy to najmłodszy z jego synów, którego on nie brał pod uwagę, został pośród braci namaszczony. Tego się pewnie nie, nie, nie spodziewał. Pojawia się tutaj takie bardzo piękne zdanie, jakie Samuel wypowiada do Jessego w jego własnym domu.
Zawołaj tego najmłodszego, zawołaj Dawida, bo nie rozpoczniemy uczty, dopóki nie przyjdzie najmłodszy. Myślę, że takie zdania mogłyby z powodzeniem zdobić wejścia do naszych świątyń, gdybyśmy mieli tak, takie napisy: nie rozpoczniemy uczty, dopóki nie przyjdzie najmłodszy, nie przyjdzie najbiedniejszy, nie przyjdzie outsider, nie przyjdzie ten, kto jest niebrany pod uwagę, który jest odrzucony, którym się gardzi. Będziemy na niego czekać. Nie rozpoczniemy uczty, dopóki on, on nie przyjdzie. Myślę, że to zdanie, gdybyśmy się nim przejęli, naprawdę wiele by nam pomogło pozmieniać i w naszym życiu, też w naszym, w naszym Kościele. I to dzięki słowu wypowiedzianemu przez Boga Jesse dowiaduje się czegoś, czego nie wiedział o swoim własnym, własnym synu. Dawid jest namaszczony, zostaje zaproszony do wzięcia udziału w niewyobrażalnej dla niego misji. Zostanie królem Izraela, jednym z najpotężniejszych królów. Chrystus będzie nazwany potomkiem, potomkiem Dawida. To jest bardzo piękne słowo na czas naszego pobytu w domu. To jest słowo, które nas zaprasza do takiego głębszego poznania siebie. My to słowo mamy w życiu chrześcijańskim rozważać nie tylko dla własnego wzrostu, czy dla, dla własnej pobożności, dla własnego pożytku, ale my to słowo mamy też przyjąć i rozważyć po to, żeby lepiej poznać właśnie Boga, samych siebie, naszych, naszych bliskich, żeby mieć tą Bożą perspektywę, perspektywę serca. Ja powiem pewną historię, dla mnie bardzo pouczającą. W czasie jednych z rekolekcji niewiele osób chodziło do kościoła, to, to była taka bardzo mała parafia, nie było w ogóle ministrantów, ale pojawił się pewnego dnia wieczorem na, na rekolekcjach ministrant. Na początku myślałem, że to jest dziewczynka, takie długie włosy, niebieskie okulary, taką przepaskę na, na tych włosach, kolczyk w uchu. Więc myślałem, że to jest ministrantka, ale okazało się, że to, to ministrant, bardzo rezolutny. I przyznam, że kiedyś tak na niego patrzyłem, to taka mi myśl przyszła do głowy, czy on tak rzeczywiście chce wyglądać, czy to czasem jego rodzice go tak nie próbują może lansować, jak on jest traktowany w swojej klasie, a chyba chodził do drugiej klasy podstawówki wtedy. To takie myśli przeszły mi przez, przez głowę. I kiedy się skończyła msza święta, ten ministrant zbierał wszystko z ołtarza. Ja wyszedłem przed kościół. I przed kościołem stała tak pani, która okazała się mamą tego ministranta.
Przyszła prosto z pracy, żeby go zabrać do domu. No i zapytałem tej mamy, czy jemu tak wygodnie z tymi włosami. Mówię, to, to trzeba rozczesywać codziennie, czy on do tego ma cierpliwość. No i ta mama w pewien, w pewien sposób, myślę, udając zakłopotanie, powiedziała: wie ksiądz, to jeszcze pięć, pięć centymetrów i ścinamy. Ja zapytam, dlaczego pięć centymetrów? No bo niech sobie ksiądz wyobrazi, że parę lat temu, jak miał chyba pięć czy sześć lat, obejrzał w telewizji program, w którym usłyszał, że można przekazać włosy na perukę dla chorych na raka. I tak się tym przejął, że od tamtego czasu nie, nie pozwala sobie w ogóle tych włosów tknąć. No my nie wiemy, skąd u niego taka wrażliwość, jak on sobie to wymyślił, no jesteśmy tym zaskoczeni. Ale ta mama, kiedy to mówiła, też była dumna ze, ze swojego, ze swojego syna. I myślę, że to jest właśnie to, to doświadczenie, jakie też miał w swoim własnym domu Jesse. On nagle zobaczył swoje dziecko zupełnie z innej, z innej perspektywy. Takiego go nie znał. Tak jak ta mama była zaskoczona tą wrażliwością, dobrocią swojego, swojego małego syna. I to jest to, co, co działa w nas słowo. Właśnie słowo nam pomaga widzieć, widzieć inaczej. I mamy teraz taki czas rodzinny, czas w domu. Myślę, że dla wielu z Was może takim czasem uciążliwym. No może być tak, że za jakiś moment będziemy się mieli trochę dość. Będziemy musieli uciec z domu. Zachęcam, żeby jednak wytrwać, aż alert nie zostanie odwołany, żebyśmy no, w tych domach zostali. Natomiast no, warto też ten czas rzeczywiście wykorzystać, żeby się lepiej poznać. Nawet jeśli nam się wydaje, że się znam bardzo dobrze, no lepiej się poznać. Może też się zaprzyjaźnić ze Słowem Bożym. Często to słowo łapiemy gdzieś w locie, czasem bardzo powierzchownie, na chwilę. No może warto też wykorzystać ten czas na, na, na takie jakieś gruntowniejsze studium słowa, rozważanie. Niech nas to słowo, słowo prowadzi, objawia. No tego Wam z całego serca życzę. Życzę Wam, żebyście byli zdrowi przede wszystkim, żebyście nie chorowali, żebyście nie musieli iść do, do szpitala i być w kwarantannie. Dbajcie o siebie, też dbajcie o waszych bliskich. Dbajcie o waszych bliskich. Stosujmy się do tych wszystkich zaleceń, no, które do nas docierają. Myślę, że sprawa jest rzeczywiście bardzo poważna i musimy to też na poważnie potraktować. To jest wyraz też naszej miłości, odpowiedzialności za siebie i za, za innych. Mam nadzieję, że w przyszłą niedzielę uda nam się już zrobić bezpośrednią transmisję z mszy świętej. Mieliśmy to robić w tę niedzielę, ale przysłano nam niestety wadliwe urządzenie, które jest niezbędne do tej transmisji. Musimy je zareklamować, więc mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu wszystko będzie, będzie w porządku.
Przez cały tydzień od dziewiątej do godziny osiemnastej tutaj w naszej kaplicy na poddaszu jest wystawiony Najświętszy Sakrament i adoracja. Gdyby ktoś chciał przyjść na taką osobistą, godzinną modlitwę, staramy się, żeby w czasie jednej godziny była jedna osoba w kaplicy, to proszę zadzwonić do Darka z naszej wspólnoty. Numer telefonu jest na stronie internetowej czy na facebookowej, tam gdzie jest mowa o adoracji, i można się wpisać na jakąś wybraną przez siebie, siebie godzinę. Pozdrawiam Was serdecznie, miejcie się dobrze, pozdrówcie też wszystkich naszych znajomych i do zobaczenia.